Zanim zaczniemy, dzisiaj mamy Dat Wetfuna, ale zanim zaczniemy, to ja przeczytam fragment Sefer Hasidim. Mamy dzisiaj punkt czterysta czterdziesty i dzisiaj zaczyna się w sumie cała chyba seria punktów, w której będzie mowa o snach. Bardzo ciekawe będą z pewnością te punkty i powiedzą nam wiele ciekawych rzeczy właśnie o śnie, o marzeniach sennych. I pierwszy z nich to jest punkt czterysta czterdziesty i mówi on tak. Pewien nie Żyd, no może bardziej powiem nie Izraelita, nie Hebrajczyk. Nie lubię określenia Żyd. Chyba to zauważyliście, że bardzo rzadko używam tego określenia, dlatego że ono się bardzo wielu ludziom po prostu negatywnie kojarzy. Ono jest często kojarzone właśnie z jakimś tam negatywnym znaczeniem. Dla mnie nie jest to negatywne znaczenie i nie w takim znaczeniu go używam i wielu ludzi również, ale pomimo wszystko to skojarzenie jakoś tak jest we mnie i nie lubię po prostu używać tego słowa. Więc po prostu go używał nie będę. Jeden nieizraelita powiedział do Izraelity, opowiedział mu swój sen. No i ten Izraelita zinterpretował jego tak, że temu człowiekowi dadzą stanowisko sługi służącego bożkom, czyli takiego jak gdyby może kapłana, coś w tym rodzaju. I on będzie nauczał bałwochwalców, czyli będzie on nauczycielem jakiejś tam religii, która no jest religią bałwochwalczą, która czci jakiegoś Boga, bożka, siłę, która nie jest jednym, jedynym Hawaja. I w ten sposób właśnie ten sen został zinterpretowany, że on to oznacza, że ten człowiek coś takiego uzyska, takie stanowisko. I powiedział do tego, który to interpretował, ten sen, inny Izraelita, i powiedział tak: przecież sny spełniają się tak, jak je interpretują. To jest bardzo ważna wskazówka, którą ja spotykam już nie po raz pierwszy w źródłach. Jeżeli ktoś ma sen i jeżeli idzie do kogoś z prośbą, żeby ten sen zinterpretował, żeby mu wyjaśnił, no bo są tacy ludzie, którzy no, z różnych tam pobudek robią takie rzeczy i wyjaśniają sny. Może to być jakaś wróżka, jakiś astrolog, jakiś człowiek, który uważa, że wie, co ten sen oznacza. Może to być psycholog.
Może to być też jakiś mądry rabin, może to być kabalista, różnie to jest. Są tacy ludzie, o których ogólnie wiadomo, że oni mogą wiedzieć, co sen oznacza i jeżeli już decydujemy się iść do takiego człowieka, czego ja osobiście nie doradzam, żeby robić, jeżeli już się decydujemy, to trzeba przede wszystkim wybrać człowieka, który jest nam przychylny, który nie ma absolutnie żadnego powodu, żeby mieć jakiś zły stosunek do nas. To jest po pierwsze. W ogóle nie należy opowiadać snów. Ja tutaj dodaję od siebie, rozszerzam to wszystko tutaj. Nie należy w ogóle opowiadać snów obcym osobom. Po prostu najlepiej w ogóle nikomu nie opowiadać snów. Najlepiej je po prostu zachować dla siebie samego. Sen to jest bardzo złożone zjawisko. Na ten temat jest cały wykład w naszej akademii i wiele razy już tutaj był poruszany ten temat. I tak jak mówię, lepiej jest zachować to dla siebie. Jeżeli już chcemy znać jego znaczenie, to trzeba zagłębić się w siebie samego. Trzeba zadać sobie pytanie, co ten sen mógł oznaczać. Co elementy w tym śnie mogą do mnie mówić. Bo prawda jest taka, że sen sam siebie rozszyfrowuje. Trzeba tylko umieć wysłuchać tego, co on mówi do nas. Doradzam tutaj, że żeby ktoś, kto chce poznać znaczenie swojego snu, jeżeli już ten sen jakieś wrażenie wielkie na nim zrobił, jeżeli on czuje, że ten sen coś mówi, że on jest ważny, że to nie jest zwykły jakiś sen, który nie ma żadnego znaczenia, który spowodowany jest jakimś tam, powiedzmy, zewnętrznym hałasem podczas snu albo jakimiś pokarmami zjedzonymi wcześniej, bo i takie przyczyny są. Jeżeli ktoś czuje, że ten sen coś oznacza i coś mu mówi, powinien zadać sobie pytanie, co on mówi. Mogę doradzić, żeby poszedł w jakieś spokojne miejsce, na łono natury, tam, gdzie jest cisza, spokój, zadać sobie to pytanie i w ciszy, w milczeniu sobie poczekać. Poczekać, co do nas przyjdzie. Nie na siłę. Po prostu pozwolić, żeby nasze odczucie przeniknęło znaczenie tego snu. Niech ono samo sobie pracuje z nim. I w pewnym momencie możemy dostać odpowiedź. Nie zawsze, ale możemy dostać odpowiedź. Jeżeli idziemy już do kogoś innego, jeżeli ktoś się zdecyduje do kogoś iść, to niech to będzie człowiek mądry, dobry, do którego mamy zaufanie. I wtedy trzeba pamiętać o tym, że jest taka właśnie zasada, jaką on tutaj nam powiedział.
Sen spełnia się tak, jak zostanie zinterpretowany. I to jest tutaj przede wszystkim wskazówka i nauka dla tych, którzy kiedyś będą komuś próbowali interpretować sen. A wy tutaj uczący się kabały możecie się z tym spotkać, że ktoś do was przyjdzie. Pamiętajcie, żeby interpretować sen, wiedząc o tym, że wasza interpretacja wpływa na to, jak on się spełni. I teraz czytamy dalej. Powiedział on do niego, że przecież sny spełniają się tak, jak je interpretują. Okazuje się, że dzięki tobie on zacznie bardziej służyć bożkom. Bo on mu tak powiedział, prawda? I ten człowiek sobie tak pomyśli, skoro ten sen tak mi prognozuje, przepowiada taką przyszłość, to znaczy, że ja taki mam być. I on zacznie, chcąc nie chcąc, nawet mimo woli, przychylać się do tego, do tej przepowiedni, do tej interpretacji. On sam zacznie wypełniać to, co mu ten Izraelita powiedział. A przecież powiedziano, nie stawiaj przegrody przed ślepym. Jest to w Wajkra. I ten zaprzeczył, ale on przecież i tak służy bożkom. On i tak czci bożki, tak czy inaczej, prawda? On się tak broni. No ja mu tak powiedziałem, no ale on przecież tak czy inaczej już im służy. Jednak ten na przykład, kto interpretuje sen Izraelity, mówiąc, że sen oznacza, że on zgrzeszy, w istocie pomaga jemu grzeszyć. W rzeczywistości jakby nakierowujemy tego człowieka. Twój sen oznacza to, że ty zrobisz coś złego. I my w ten sposób już nakłaniamy go w jakiś sposób do tego, żeby to zrobił. Bo jeżeli ktoś ma w sobie ochotę jakąś, jakieś pragnienie popełnienia jakiegoś grzechu, on w sobie nosi to pragnienie, on może nie dać się temu pragnieniu, ale jeżeli ma sen i jeżeli ktoś mu zinterpretuje ten sen, że ty to zrobisz, to on w jakimś stopniu będzie czuł się już usprawiedliwiony i to zrobi. On powie, skoro we śnie mi tak przepowiedziano, to znaczy, że ja to mam zrobić. I o tym powiedziano, mówi on dalej, wprowadzający człowieka w grzech słowem. Czyli po prostu no, w jakiś tam sposób tą interpretacją namawiamy go do grzechu. Jest to w Jeszajahu. Nawet jeśli ten interpretujący mędrzec, jest to mędrzec i wie, że ten sen pomimo wszystko się wypełni, tak czy inaczej, on Nie powinien interpretować snu, przepowiadając grzech. Czyli powinien po prostu przemilczeć to, nawet jeżeli ktoś przychodzi do mnie. I ja wiem, że ten sen oznacza, że ten człowiek zrobi coś, czego robić nie powinien, na sto procent wiem, że tak się stanie nawet, to temu człowiekowi nie należy tego mówić. Trzeba po prostu to przemilczeć. Nie kłamać, bo to też nie jest potrzebne. Nie wymyślać czegokolwiek, uchowaj Boże, tylko po prostu przemilczeć. Nie powiedzieć mu tego. W ogóle, tak jak ja już tutaj wspomniałem, snu, snów swoich nie powinno się opowiadać innym osobom. Nawet swojej żonie czy mężowi. Trzeba być bardzo ostrożnym tutaj. No tutaj mamy tą pewność, że jest to osoba, która nam życzy dobrze i która nie zobaczy w tym śnie czegoś złego, ale złego dla nas jakby, nie będzie nam życzyć tego, żeby się źle spełnił, ale pomimo wszystko podświadomość tego człowieka, ona sama zacznie działać. Ktoś opowiada mi swój sen i ja zaczynam sobie coś wyobrażać, myśleć, co ten sen oznacza. Jemu nawet nic nie mówię. Sam w sobie robię interpretację i ta moja interpretacja w mojej wyobraźni i w moich myślach również ma swoje działanie. Ona już jest jak gdyby swego rodzaju sprowadzeniem tego snu na poziom materialny, na poziom moich myśli i wyobrażeń. Bo tak naprawdę sny to jest właśnie takie sprowadzenie jakiejś informacji z poziomów, w których ta informacja nie jest jeszcze ubrana w żadne słowa, w żadne obrazy, w żadne dźwięki. Ja mówię tutaj oczywiście o snach przychodzących z góry, o snach przesyłanych, jak to się mówi, przez aniołów. Nie o takich zwykłych, tych prostych, które nie mają znaczenia, a których jest przeważająca totalnie większość. Większość ze snów po prostu nie ma żadnego znaczenia. Albo ma bardzo jakieś minimalne znaczenie. Natomiast te, które przychodzą z góry, to są informacje, które przychodzą jakby w czystej, w postaci czystego światła informacyjnego, można by tak określić to. I one przychodząc do nas, zaczynają się ubierać właśnie podczas snu, podczas tego procesu marzenia sennego, zaczynają się ubierać w materialne formy. Na razie jeszcze są to formy oczywiście takie jeszcze w mózgu, one jeszcze nie są takie w pełni materialne, ale one już zaczynają otrzymywać jakąś grubość, jakąś gęstość.
Te informacje z poziomów duchowych zaczynają się już w coś ubierać powolutku. I one ubierają się w coś, co jest do nich podobne. Jeżeli tam jest informacja, która dotyczy na przykład, nie wiem, drzewa czy jakiegoś tam innego przedmiotu, który my znamy, to w śnie widzimy drzewo, albo ten przedmiot, albo człowieka jakiegoś, albo zwierzę, które w jakiś sposób związane jest z tą informacją, która do nas przychodzi. Ta informacja, ona od razu próbuje się w jakiś sposób ubrać. I interpretacja również ubiera tą informację już w konkretne znaczenie. To są bardzo takie naprawdę subtelne rzeczy. I ja myślę, że po przeczytaniu tych punktów, które tutaj mówią o snach, wspólnie tutaj razem dowiemy się wielu, wielu rzeczy na ten temat. Ale tutaj dzisiaj się zatrzymamy na tym jednym punkcie.